Prawie Ahsoka lagą mocy se machała i się dowiedziała, że Halina to w sumie szukaniem swojej siostry się znudziła, choć ta blisko niełysego Łukiego była. Ki-Adi-Mundi, co żyć nie powinien,
A kto nie żyje, ten nie żyje.
to chyba spędzeniem roku w Rosji był winien. Pani Shrek powiedzieć o Rewanie w domu radzie nie chciała, dlatego mistrza Qui po niego wysłała i choć Halina polecieć z nim nie chciała, to zdanie zmieniła, gdy usłyszała.
Solo.
We're not joining your team. I'm putting together a team. We're in.
I od razu z innymi odbić Hobbitu z Isengardu się udała. Trochę jajo sobie pogładziła i chyba przyjemność mu tym sprawiła,
Oh, you touch my tra-la-la.
choć pieszo Quaisola nie doceniła. Niech Halina joggingiem ze Snape'em się zmęczyła i w sumie, że wszystko to pierdoli, oświadczyła.
I realized something. I don't need to do this anymore. I don't need to kill a Jedi without a weapon. I don't need to keep this deal. What?
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.
Po czym do niełysego Łukiego się udała, ale go nie zastała, bo ten sobie wziął i zezgonował. Oj, chyba za dużo fisteku przedawkował. I gdy Quaisol niech Halinę wysądował, to przy Smiloren
They fly now! They fly now? They fly now!
i wszystkich Jediów, którzy to taktyki walki chyba od Anakina się uczyli,
Taking him now! No, Anakin, no!
wyautował. Niech nić będzie z wami. No właśnie, moi kochani widzowie, czy jest jeszcze co zbierać po tym złym trzecim epizodzie, który wziął te Gwiezdne Wojny i zabił? A na poważnie, bez spoilerów, czwarty epizod był lepszy od trzeciego. Pokazuje to chociażby ocena serialu, która spadła, <laughs> ale nie tak drastycznie jak po trzecim. A największą zaletą, jaką mogę wskazać, jest to, że w spoilerach oprócz tradycyjnego narzekania, to nawet o jakichś teoriach będę mógł z wami porozmawiać. No ja wiem, matko, szok i niedowierzanie. Czy w tym złym serialu mogło stać się coś ciekawego? O nie, a może ja po prostu jestem opłacony przez Disneya, mimo że o tym nie wiem. Czy Disney wysyła jakiś hajsik dla ludzi, którzy nie krytykują serialu? Jeśli tak, no to panie Disney, bardzo poprosiłbym te imperialne kredyty przelać na konto pani planety. Przydadzą się przy budowie naszej katapulty imperialnej. Jednak epizod, mimo że no był wolniejszy, miał wady. Nawet w miarę przyjemnie się go oglądało i po prostu nie wiem, czy to dlatego, że nie kręciły się przy nim dramy, przynajmniej na premierę. To się zmieniło. <laughs> Jeśli oglądaliście ostatni przegląd Star Warsowych newsów, to wiecie, że niby epizod niewinny, a dram to ło Boże przy nim było.
Ale też nie ukrywam, że przy ponownym jego obejrzeniu, no bo właśnie zrobiłem to, by tę recenzję zrobić, no kurczę, na wierzch wypłynęło więcej bubli. Z plusów oczywiście, czekajcie, z plusów? O nie, Shrek miał rację, zmieniłeś się. <laughs> Dobra, no niech to będzie nowy mem. Jestem opłacony przez Disneya, bo jakieś tam plusy powiem. Po pierwsze, no tradycyjnie sol przysolił, niektóre teksty nawet mi siadły.
May's always been your wound. Maybe Sol brought you here to face her. But maybe he brought you here to face yourself.
Cliffhanger na końcu, jeśli dobrze go rozegrają, może to być coś, co przywróci wiarę w to show. No a jeśli nie, to przynajmniej ożywili ten mem.
They fly now! They fly now! They fly now!
I był moment, w którym nawet śmiechłem.
Fine. But I'm not wearing that civilian robe.
Ale z drugiej strony, no nie wszystkie żarty siadły. Tak samo niektóre teksty bohaterów, czy przede wszystkim ich motywacje, które o sto osiemdziesiąt stopni potrafiły zmienić się ze sceny na scenę. Było to tak mózg ryjące. Pamiętacie może, jak ludzie narzekali przy prequelach, że Anakin to tak z totalnej D. Z tego dobrego Jedi zaczął dzieci zabijać. Chociaż co mu się dziwić, w końcu przecież zniszczył całą Gwiazdę Śmierci, <laughs> pozdro dla kumatych. To tutaj mamy motyw, że coś podobnego stało się jeszcze szybciej. Tak jakbyście w Zemście Sithów z tej sceny, gdzie Obi-Wan sobie śmieszkuje z Anakinem, od razu do sceny z młodzikami przeszli. Dlaczego tak się stało? Jeśli miałbym coś założyć, to albo mieli <laughs> problemy z chat G P T, który im epizod pisał, albo twórcom zabrakło czasu, by te wątki w jakikolwiek ciekawy sposób rozwinąć, ponieważ odcinek był mega krótki, trwał dwadzieścia siedem minut z pominięciem wstępu i napisów końcowych. Dodatkowo niestety, ale bardzo silna strona tego epizodu, czyli wątek Łukiego Jedi, no kurczę, jak to powiem bez spoilerów, no, no był i sobie poszedł. I tak samo jak powoli już stare robi się to, że po raz kolejny wyciągają Vadera na dwie sekundy, by nim pomachać, co bardzo dało się odczuć w ostatnich opowieściach z Imperium, gdzie użyli go tylko dla trailer baitu. Tak samo tutaj mam wrażenie, że w każdym epizodzie musi być jakiś znany tekst z Gwiezdnych Wojen, niezależnie czy ma sens czy nie, po to tylko, żeby go odhaczyć, że go zrobili. Konkretnie mówię w tym epizodzie, że May nazywa Oszę szumowiną.
Can't believe my sister's Jedi scum.
Po prostu mam wrażenie, że był tekst, bo musiał być. No ale to jest małe piwo, a dużym piwem tego epizodu było pojawienie się złego brata bliźniaka Heda... Czekajcie, nie ten zły brat bliźniak. Chodziło mi o złego brata Ki-Adi-Mundiego, <laughs> a przynajmniej ja to pomyślałem, jak zobaczyłem tego jego mościa, wyglądającego jak bohater prequeli, no sorry, ale po roku w Rosji. Ale to jest Ki-Adi-Mundi, który teoretycznie jeszcze w tym okresie czasu powinien nie żyć, co znaczy, że będzie mieć retcon jego postaci, co daje duży znak zapytania, dlaczego akurat jego pokazali w tym epizodzie. Muszą coś kombinować, ponieważ wiedzą, że to on powiedział zdanie.
Wniosek może być tylko jeden. Stoi za tym Lord Sith.
Niemożliwe.
Sithowie wyginęli przed tysiącleciem.
Oczywiście na dzień dzisiejszy już mamy więcej informacji, które omawialiśmy w ostatnim przeglądzie newsów i omówimy to także w spoilerach. Dodatkowo całość, mimo że no kurczę była lepsza od poprzedniego epizodu, lepiej mi się go niż trzeci odcinek oglądało, no to można było odnieść takie wrażenie, że pachniał fillerem. Był takim jednym wielkim prologiem do epizodu piątego. Odcinek miał po prostu nas doprowadzić do wielkiego cliffhangera na końcu, czyli jak go internet ładnie ochrzcił, Kylo Ren? Smilo Ren. No właśnie, do Smilorena i do tego momentu, ponieważ nie ukrywam, to jest wątek, który moją ciekawość cały czas, jeśli mówimy o tym show, trzyma. W kolejnych epizodach zobaczymy, czy będzie wow, czy tylko z dużej chmury mały pork. I a propos małych porgów, nasz mały tropiciel nazwali go Bazyl? <laughs> Tak jak pies? Czy oni zrobili to specjalnie, bo wiecie, bo węszył? Przejdźmy teraz po nici do kłębka i porozmawiajmy spoilerowo. Przed teoriami tradycyjnie, jako że żyjemy w Polsce, no to ponarzekajmy trochę. Ach, muszę wam się przyznać, drodzy widzowie, że ten mój sąsiad to zły człowiek jest, bo ma trochę lepiej ode mnie. A nie, chwila, my mieliśmy porozmawiać o alkoholicie show, a nie o alkoholicie moim sąsiedzie. Yy, Okej. W przeciwieństwie do poprzedniej recenzji, na samym początku walnę wam największą personalną bolączkę tego epizodu. Jak można po najmniejszej linii oporu wykonać ruch trzysta I Q? Coś takiego właśnie jak pomachanie sobie przez chwilę Vaderem, żeby w sumie tylko ładnie wyglądało. Fajnie to kupią, normiki to kupią, <laughs> niezależnie czy to ma sens, czy nie. Łuki Jedi. Coś, co sam zachwalałem. No kurczę, z jakiegoś powodu ludzie tych futrzaków lubią. To znaczy niektórym też yy, te futrzaki, ale bez włosów się po nocach śnią. <laughs> No ale posłuchajcie, mieli pewniaka. I co zrobili? Odpowiedź A. Pokazali nam epicki pojedynek Łukiego Jedi ze Smilorenem. Odpowiedź B. Zabili go poza ekranem. Odpowiedź C. Hello there, General Kenobi. Poza tym, że odpowiedź C jest uniwersalna i wszędzie pasuje, no to oczywiście wybrali A. To znaczy taką odpowiedź wybrałby zły brat bliźniak Disneya, a nasz ukochany Disney oczywiście wybrał B. No nie powiem, zawiodłem się, nie dość, że ci mistrzowie Jedi to jak muchy padają, to jeszcze Łukiego tak zrobić? Mówili, że chcą przebić Duel of the Fates z Mrocznego Widma. No ten pojedynek mógł to zrobić. No ale nie. A co najlepsze, dowiedzieliśmy się, dlaczego ów walki się nie doczekaliśmy. Z powodów fabularnych i bo kasy nie mieli. <laughs> No ja was bardzo przepraszam. To na co do jasnej cholery oni te sto osiemdziesiąt milionów wydali? Żeby zrobić beznadziejną charakteryzację mistrza Jedi, który ma jednocześnie wyglądać jak młoda i stara osoba? No ale przynajmniej nasz acolyte to chyba poprzednie show oglądał i nauczył się, że te przebicia mieczem to nic nie robią. Są tylko skuteczne przeciw randomowym N P C-om, bardzo wolnym mistrzom Jedi, drzwiom oraz Qui-Gonowi.
Poszedł po rozum do głowy, użył cięcia zamiast pchnięcia. Przynajmniej jeszcze naszego Łukiego Jedi zobaczymy we flashbackach, no zawsze coś. Kolejna dziwna rzecz, używanie karty Uno Reverso. Po pierwsze Osha, która na początku epizodu ma totalnie wywaloną swoją siostrę, mówi wszystkim nara, po czym przychodzi mistrz Qui-Sol i mówi:
We're not joining your team. I'm putting together a team. We're in.
I ja rozumiem, miała jakiś wewnętrzny konflikt, bała się zmierzyć ze swoją siostrą, ale sposób, w jaki oni to zrobili w tym epizodzie, wyglądał, jakby tu paru scen zabrakło. Ale jak mogę o tym wspomnieć, nie mówiąc o May, która takie dopiero Uno Reverso zawaliła, że łomatko. Przez większość epizodu jest zdeterminowana bardziej niż bohater z Undertale, by zabić Łukiego i nagle ni z żaby, ni z pietruchy mówi, że w sumie quest jej się znudził, mało expa daje i go anuluje. Ja to miałem wielkie wytyfy. Stało to się tak nagle, nie widzieliśmy żadnego w niej konfliktu. Jedyna poszlaka, jaką mieliśmy, to to, gdy mistrz Qui-Sol powiedział, że wciąż wyczuwa w niej dobro, ale jak mówiłem w segmencie bez spoilerów, no przy tym to przejście Anakina na ciemną stronę mocy w zemście Sithów, no w porównaniu to już tak wymuszone się nie wydaje. I żeby nie było, tak wiem, łatali to w książkach, Wojnach Klonów i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj tak samo, jakby kurczę paru scen ich zabrakło. Wystarczyła jedna minuta, że gdy Osha na chwilę odłącza się od grupy, to spotyka May, ich wzrok się z daleka na sekundę styka i wiecie, widzimy w nim coś, jakieś wahanie, a zamiast tego mieliśmy po prostu, że ej, no w sumie nie będę zabijała tych Jedi, no elo, no cześć. Kurczę, no kto to pisał? Czy oni oprócz tego, że chcą przebić Duel of the Fates, to nie wiem, próbują też przebić tekst?
Jakimś cudem Palpatine wrócił.
Mnie to najbardziej irytuje z powodu, iż odcinek był mega krótki, wystarczyło dodać dwie minuty, żeby tego typu rzeczy w banalny sposób załatać.
Co dalej?
Dlaczego Ki-Adi-Mundi, skoro o tej całej sprawie wiedział, stąd ten tekst prequeli?
Your mother.
Co ci twórcy planują zrobić? Czy chodziło, żeby pokazać, że Jedi z tego okresu czasu byli bardziej politykami niż rycerzami? I on by tak naprawdę chronić własny tyłek jako mistrz Jedi okaże się być kłamcą, który wszystko to zataił, żeby z rady nie wylecieć? Co kurczę oni planują? No bo przecież już w pełni rozmawialiśmy o tym w przeglądzie newsów. W skrócie jedna ze scenarzystek powiedziała, że tak naprawdę nie patrzyli na to, co mówił w Mrocznym Widmie, nie interesowało ich, że jeszcze nie powinien żyć, tylko po prostu go dali jako easter egg?
What did you say?
Więc zaczynam mieć wątpliwości, że w ogóle tę nieścisłość no, będą chcieli wyjaśnić. A szkoda, bo właśnie to byłoby coś, co mogło być ciekawe. Pokazałoby to korupcję w szeregach Jedi. Początek ich upadku, który zakończył się w zemście Sithów. Poczekamy, zobaczymy, bo może być fajnie, ale nie ukrywam, też spodziewam się sztampowego rozwiązania tych wątków. Muszą jakoś wzbudzić naszą ciekawość, bo nawet kurcze, kanały, które zazwyczaj tematu Gwiezdnych Wojen nie podejmują, gadają nieprzychylnie o tym show. Osobiście trochę szkoda mi, że w tej scenie nie obudził się cały rój. Myślałem, że szykuje się fajna walka, no ale może zostaniemy taką w kolejnym epizodzie, ponieważ mogą zmierzyć się tam z, no właśnie, o dziwo, chyba po raz pierwszy. Przejdźmy do segmentu z teoriami.
Przerywamy audycję na specjalny komunikat. Ilość podłóg do pozmywania na katapulcie imperialnej okazała się być o wiele większa niż początkowo zakładałem. Co to znaczy, no, że tak powiem fraszką, żyćko, życio ty, luju. Dużo roboty, mało czasu, miałem nagrany cały segment z teoriami, kim okaże się być nasz alkoholita, ale już widzę, że z materiałem będę opóźniony, więc ci, którzy są do przodu i znają już wielki reveal, no... <laughs> Kurczę. Powiem tak, jedną z teorii, o której mówiłem w wyciętym segmencie, zresztą rozmawialiśmy o tym w materiale dla wspierających, okazała się prawdą. Kurde, wiemy, kto jest naszym alkoholitą i no... <laughs> Kurde, no grubo jest, grubo jest. O tym pogadamy w epizodzie piątym. Jest taka beka, że choćbym ja po nocach nie spadł. Ja wypuszczę kolejną recenzję jeszcze w tym tygodniu. W każdym razie dzięki za lajki, zapraszam do subowania, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo uwierzcie mi, będzie się działo. Wielkie podziękowania wszystkich wspierających dla wybrańca Leo Gocha. A póki tyle z mojej strony, moi kochani widzowie, trzymajcie się i niech nić będzie z wami. Dla tych, którzy wytrwali do końca, ujawnię, kim okazał się być alkoholita. Jak to kim? Przecież było już ujawnione, że nie, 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 nie wierzcie w to. To tylko kłamstwa Disneya. Kim może być prawdziwy akolita? Oczywiście to Bazyl. Co odkleiło mnie, co ja gadam? E, e, czekajcie, pomyślcie o tym. Bazyl jako jedyny potrafił Łukiego wytropić. Przypadkowo zniknął i gdy go później zobaczyliśmy przy chacie Łukiego, ten przypadkowo już nie żył. Tak samo zauważcie, nie widzieliśmy go przy scenie ze Smilorenem. No dobra, dobra, ale przecież za niski jest. Posłuchajcie tego. Dwa Bazyle. Ha, ha, zawsze jest ich dwóch, mistrz i uczeń. <laughs> Kurde. I już wielki reveal mamy, ale ja zawsze w moim serduszku będę wiedział, że Smilorenem okazał się podwójny Bazyl. Koniec, kropka.